Moja babcia niestety zmarła, gdy miałem siedemnaście lat, pozostawiając mojego dziadka jako ostatniego żyjącego członka rodziny. Bez wątpienia byłem ulubionym wnuczkiem mojego dziadka, co sprawiało, że moja kuzynka i jej mąż byli bardzo zazdrośni. Miałem jeszcze dwa lata w domu przed rozpoczęciem studiów, więc mieszkałem z dziadkiem, by dotrzymywać mu towarzystwa i pomagać mu w opiece. Kuzyn i jego żona nienawidzili tego do tego stopnia, że kiedy przyjeżdżali w odwiedziny, a mnie nie było w domu, wysyłali swoje trzy maluchy do mojego pokoju, by go zniszczyły. To był początek. Im dłużej tam mieszkałem, tym więcej mnie prześladowali. Mój kuzyn posunął się nawet do tego, by włożyć jedno z tych małych mechanicznych urządzeń wydających dźwięki do szafki w moim pokoju. Takie, które grają dźwięki w losowych odstępach czasu. Co sprawia, że zaczynasz myśleć, że zwariowałeś. Na szczęście moja owczarka niemiecka zawsze to słyszała i po kilku dniach w końcu je znalazła. Robili to, by mnie oddalić i zniechęcić do opieki nad dziadkiem, by mogli przejąć rolę bohaterów. To trwało, aż jedno z dzieci znalazło moją broń. W tym czasie miałem osiemnaście lat i posiadałem broń palną. Używam cudzysłowów, ponieważ mój dziadek miał broń, ale już nie mógł jej celować i strzela. Z powodu artretyzmu i degeneracji nerwów.